Aha, cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, który nagrywam w zasadzie ciągiem pomimo zmęczenia. Może mi się to odbić czkawką, ale zobaczymy. To może być dobre. Bo teraz tak, to jest niebezpieczne o tyle, o ile, że są wybuchy. Ale te wybuchy... Dobra, widzę, że pole grawitacyjne nie ogranicza tych wybuchów, więc ja to chowam. O. A, no i ten. Przy okazji już się dowiedziałem. Przed chwilą było ładnie opisane, że to jest skarbiec. A może tędy się przekopiemy? Widzę, że twarda skała. No, także widzicie, pocisk jest morderczy. Mam nadzieję, że nie jest morderczy dla mnie, bo ostatnio właśnie skończyło się tak, że strzeliłem się własnym pociskiem i sytuacja była wręcz dramatyczna, bo 1400 życia zjadło mi na śniadanie. Tak były... Jezu, ale tu jest... <gasps> No i kwas. Ojej, ale tu jest rzeź. Muszę powoli iść. Mhm. W pół sekundy tak naprawdę zjadło mi 50 hapsa. No, muszę iść powoli. Ale pocisk jest przekocurem. Jak widzicie. No. Bardzo dużo daje ta jakby klątwa osłabienia od pocisków. Tutaj to by była generalnie bardzo mocna pułapka, ale jestem odporny na elektryczność, więc zgarniam serduszko tak o. Aha. No, jestem trochę w lekkim szoku, bo to wyglądało jak mój pocisk i jeszcze ja to sprawdzę na nagraniu.
No, ale w zasadzie nie było perków, które sprawiały, że ten pocisk byłby dla mnie zagrożeniem. I to był też jakiś taki mele przeciwnik. No, szczerze mówiąc, jestem mocno skonfundowany i trochę zawiedziony, bo poza małą ilością życia to był super run. Szkoda. Szkoda naprawdę. O, niestety, jak się widzi już ten ekran, to w tej grze, jeżeli nie moduje się, no to to już jest ostateczność. No dobra. Mina. A może sobie zobaczmy. Co to jest to mina? Bo moim zdaniem mina to był ten. A on jest szali coś tam. Czy mina to jest pocisk, który wystrzeliłem? Czy on się tak nazywa? To są w ogóle takie dziwne nazwy. Punkt świetlny. Nie. Nie ma tu wyszukiwarki. Mina, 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 mina. No, szczerze mówiąc, nie widzę tu czegoś takiego jak mina. Mina pocisk. No dobra, nie będę tego przedłużać. Słuchajcie, trzymajcie się i no chyba do następnego. Siema.